Jakąkolwiek markę wybiorę, muszę zrobić ten krok w makijażu w stylu roku, w którym została ona założona, część druga. Przechodzimy do utrwalenia twarzy. Wybrałam produkt z Laury Mercier. Marka została założona w 1996 roku. W tych latach skóra miała być matowa, gładka, pozbawiona błysku. Zależy nam na matowym, wręcz kredowym wykończeniu, także pudru sobie nie żałuję. Rozświetlacz Rare Beauty, marka założona oczywiście przez Selenę Gomez w 2020 roku. Są to czasy teraźniejsze, więc wiadomo, zależy nam na mocnym błysku i efekcie tafli. A mocy temu produktowi zdecydowanie nie można odebrać. Paleta Anastasia Beverly Hills i mamy tutaj do czynienia z rokiem 1997. I tu się robi ciekawie, ponieważ lata 2000 kojarzą się z brokatowymi, perłowymi cieniami w odcieniach jasnego błękitu lub srebra. Będę się wzorować na makijażu Britney Spears i postaram się coś z tej palety wyciągnąć. Żeby uzyskać jasny błękit, pomieszam sobie te dwa brokatowe cienie. I w sumie to chyba będzie miało rację bytu. Rozjaśnię sobie jeszcze wewnętrzny kącik i łuk brwiowy. Jeszcze sobie mocno wytuszuję rzęsy. I na koniec usta. Nie mogłam wybrać nic innego niż lip kit od Kylie, który jest esencją 2016 roku. Oczywiście zaczynamy od obrysowania ust i następnie matowa pomadka. Tak się prezentuje gotowy makijaż i muszę Wam przyznać, że bardzo mi się podoba, no może oprócz brwi.